Uwielbiam to francuskie śniadanie. Pyszne.
Ja też. A co dzisiaj robisz?
Dzisiaj mam dużo pracy. Mam kilka zapytań od klientów, także fajnie, bo trzeba będzie zrobić oferty, trzeba będzie pojechać na spotkania do klientów. Więc będę robić te oferty i tak mi zejdzie na pewno dzień albo dwa. No ale najważniejsze, że jest praca, nie?
Ja dzisiaj też mam dużo roboty. <clears throat> Kupę zamówień w fabryce, także wrócę na pewno późno.
Aha, czyli nie czekać na ciebie z obiadem?
Nie czekaj z obiadem na mnie.
Okej. Akademia X, słucham? Tak, robimy takie szkolenia. A na kiedy? Na kiedy potrzebuje Pan ofertę? Dobrze, tak, oczywiście, moglibyśmy się najpierw spotkać. Dobrze, czyli ja będę w poniedziałek u Pana i wtedy na środę mogę przygotować tę ofertę. Tak, oczywiście. Już zapisuję. Katowice, tak? Akademia X, słucham? Tak. Tak, no teraz to jest taki najgorętszy okres szkoleniowy, ale oczywiście, tak, na ten termin mamy trenerów. Na kiedy ofertę? Dobrze, dobrze, zrobię tę ofertę na jutro. Mhm. Dobrze, to do zobaczenia, do usłyszenia.
Akademia X, słucham? Tak, tak. Prowadzimy takie szkolenia. Tak, mogę przygotować takie zestawienie ilości osób przeszkolonych w ostatnim roku. Dobrze, a na kiedy potrzebuje Pani ofertę? Na jutro? Mhm. Dobrze. Dobrze, to będzie gotowa na jutro. To do usłyszenia. Akademia X, słucham? Tak, tak, prowadzimy takie szkolenia od lat. Dobrze, a na kiedy ofertę Pani potrzebuje? Na jutro. Nie, nie, nie ma problemu, oczywiście. Oczywiście, przygotuję na jutro, tak. Dobrze, to jutro wysyłam. Do widzenia. Akademia X, słucham? Tak, tak, oczywiście. Oczywiście, prowadzimy szkolenia w fabrykach. Tak. Zestawienia takie Pani potrzebuje, ostatnio przeprowadzonych szkoleń, tak, z takiej tematyki. Dobrze, a na kiedy oferta? Na jutro. Dobrze, dobrze, to zrobię tę ofertę na jutro. To dziękuję Pani, do widzenia. No cześć, tato. Teraz miałabym do Ciebie przyjechać? No ale co się stało? Źle się czujesz? No dobrze. Dobrze, to już jadę do Ciebie za chwileczkę. No to papa.
Tato, tato, zjedz coś.
No dobrze, ale co ty tam?
Zrobiłam ci takiego placuszka cukiniowego.
Nie, co?
Zjedz coś. Placuszka cukiniowego.
Nie, nie, nie masz boczku albo śledzia.
No ale przecież dietę masz, tato. Musisz jeść lekkostrawne potrawy.
Nie,
Zjesz to? Zjedz, proszę.
nie, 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 oj, proszę.
Spróbuj chociaż.
Nie, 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 nie. Boczku mi daj trochę.
Nie mam boczku, no to muszę lecieć do sklepu po boczek.
No to później, to na razie nic, to wody mi daj się napić.
No to już, czekaj, już dam ci wody. No nie wiem, no to może pójdę po ten boczek. Chociaż nie powinieneś jeść boczku. A może herbaty byś się napił? Coś ciepłego.
No herbatę muszę.
Wody chciałeś przed chwilą.
Ale gdzie ty jesteś? Tutaj miałeś koło mnie siedzieć.
O, posiedzę. <clears throat> Posiedzę, tato, przy tobie trochę. Posiedzę, coś ci opowiem może.
No może.
No cześć, nareszcie w domu.
Cześć. Jak minął dzień?
A wiesz co? Po prostu fatalnie. Myślałam, że trafi się jakiś konkretny klient, to znaczy, że wiesz, że jakieś jedno zapytanie i nie trzeba będzie dużo pracować, ale po prostu miałam tyle telefonów o jakieś drobne oferty, jeszcze jakieś tam zestawienia i statystyki, po prostu sama drobnica. No tyle, tyle roboty, a zarobku nie wiadomo, wiesz, co kot napłakał.
No ale jak? No przecież jak masz zamówienia, jest non-stop, szkolenia są, to <clears throat> będą pieniądze.
No tak, będą pieniądze, ale nie takie jak kiedyś, bo przecież kiedyś tak było. Zobacz, prowadzimy tę firmę od lat, tak? Kiedyś wystarczyło tylko klientowi powiedzieć, że prowadzimy szkolenia 20 lat i nie trzeba było nic wymyślać i on też nie chciał nic więcej, tak? Po prostu kupował szkolenie. I była za to jakaś konkretna kwota. A dzisiaj jest tak, że jest dużo innych firm, jest dużo młodych trenerów, którzy mają jakiś Odjechane pomysły, karty jakieś do prowadzenia szkoleń, czy jeszcze nie wiadomo jakie wodotryski i dzisiaj tego klienta trzeba przekonać, tak? To znaczy trzeba włożyć więcej wysiłku, jakieś statystyki każą robić, no 6 ofert mam do zrobienia na jutro, plus jeszcze jakieś statystyki, gdzie prowadziliśmy szkolenia. Rozumiesz, że to chodzi o to, ile trzeba wykonać drobnych czynności, w tej drobnicy tak naprawdę, bo kiedyś był jeden kontrakt i konkretne pieniądze, a dzisiaj po prostu oferta, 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 statystyka, statystyka. Kiedy w ogóle na to brać czas, żeby to zrobić?
Ja myślę, że przesadzasz.
Nie przesadzam. No po prostu, nie wiem, jeszcze wyobraź sobie, zadzwonił ojciec, że mam natychmiast do niego przyjechać. I teraz, kiedy ja mam zrobić te oferty na jutro?
Wiesz co, może do ojca trzeba po prostu znaleźć jakąś opiekunkę.
Jak opiekunkę? To znaczy, że mielibyśmy zatrudnić kogoś obcego, żeby opiekował się ojcem?
No tak.
A ile taka opiekunka kosztuje? Bo może to by było jakieś wyjście.
Wiesz co, może za 2000.
2000 kosztuje opiekunka?
No tak.
Nie, no to w ogóle nas nie stać na to. To ja nie wiem po prostu, jak to wszystko pogodzić. Myślałam, że jak będę u ojca, to będę mogła chociaż coś zrobić. Na przykład, wiesz, on będzie sobie leżał, oglądał telewizję, to ja w tym czasie porobię te oferty. Ale nie. Oczywiście tylko tam weszłam, to podaj, to podaj, to podaj, to tego nie zje, tamtego nie zje, a na koniec jeszcze mówi, to mi poczytaj. No i kiedy ja miałam zrobić te oferty?
Wiesz co, nie wiem, ale ja nie mam czasu, żeby jeździć tam. Mam też teraz mnóstwo roboty i nowe zamówienia. Jest mnóstwo tego wszystkiego. Po prostu nie jestem w stanie jeździć.
Czyli to po prostu teraz spadnie wszystko na mnie. I ta praca w tej firmie, i ta opieka nad ojcem. Naprawdę, naprawdę nie wiem, jak ja mam sobie to pogodzić. A przecież muszę robić te oferty, muszę prowadzić systematyczną sprzedaż. Bez tego nie będzie żadnego rezultatu. Nikt nie będzie kupował naszych szkoleń. Kiedy ja mam po prostu to robić? Potrzebuję czasu, a go nie mam. Jak ja mam to pogodzić? Nie będziemy mogli iść do przodu. On nas po prostu wyhamuje.
Nie martw się, damy jakoś radę.
Kocham ojca, ale teraz to jest on mi kulą u nogi.
Wielu z nas cierpi na żylaki. To również objaw biologicznego konfliktu, w którym reagują właśnie naczynia krwionośne żyły. Ich rola w organizmie polega na tym, że odprowadzają zużytą krew z miejsc, w których ona jest już niepotrzebna. Czyli można by powiedzieć, że żyły są nam biologicznie potrzebne do tego, żebyśmy mogli wyprowadzić z organizmu, z jakiegoś obszaru to, czego nie potrzebujemy, żeby móc utworzyć drogę przejścia dla nowego, bardziej efektywnego. Dlatego też żyły reagują w konflikcie utraty własnej wartości, ale w powiązaniu z wydajnością. I bardzo często chodzi tutaj o wydajność zawodową albo o wydajność życiową. Konkretna treść tego konfliktu to jest kula u nogi. Wyobraźmy sobie, że mamy kulę u nogi. Nie możemy iść tak efektywnie, tak szybko, jakbyśmy chcieli do przodu. To nas hamuje, nas to powstrzymuje. Może to być jakaś osoba, może to być jakaś sytuacja. W aktywności tego konfliktu mamy do czynienia z ubytkami, to znaczy poszerza się światło tego naczynia po to, żeby mogło przez to naczynie zostać przepompowane czy przepłynąć, żeby mogła przepłynąć większa ilość krwi, to znaczy, żeby efektywniej i szybciej ją odtransportować. Na tym etapie może zostać postawiona komuś diagnoza martwicy, czy w momencie, kiedy dochodzi do kurczenia się tego naczynia, można odczuwać ból. W procesie wagotonicznym, czyli w procesie zdrowienia po zakończeniu aktywności tego konfliktu, mamy do czynienia z procesem odwrotnym. Wcześniej poszerzało się światło tego naczynia, bo miały miejsce ubytki. Teraz te ubytki już są niepotrzebne, w związku z tym one zostają jakby odbudowane, ponownie wypełnione, ale toczy się to zawsze w środowisku takim mikrowodnym i w obrzęku. Dlatego też mamy tutaj takie objawy jak zapalenie żył, czy chociażby bardzo popularne żylaki, niemal każdy takie żylaki mniejsze czy większe ma. Przy nawrotach aktywności tego konfliktu, zwłaszcza kiedy ten konflikt był długotrwały czy bardziej intensywny, może zostać postawiona diagnoza zakrzepica. Zakrzepica czy w ogóle zator żył kończyn dolnych również może być stwierdzony w sytuacji syndromu. Syndrom, przypomnę, to mamy taką sytuację, gdzie w organizmie przebiega jednocześnie jakiś proces biologiczny w fazie zdrowienia, w fazie wagotonicznej i jednocześnie w aktywności program cewki zbiorczej nerki, którego celem jest gromadzenie wody w organizmie. Wagotonia przebiega zawsze w środowisku mikrowodnym, dlatego syndrom, czyli jednoczesna aktywność konfliktu cewki zbiorczej nerki powoduje, że te objawy są bardziej nasilone i bardziej doskwierające czy bolesne. Tak więc żyły, utrata własnej wartości z powodu kuli u nogi, tak jak to zostało przedstawione właśnie w naszej scence. Córka chciałaby spełnić oczekiwania ojca i teraz ma takie wątpliwości wewnętrzne. Czy ma to robić, czy nie? Ma przecież swoje interesy, o które należy dbać, ale ojciec jest jej kulą u nogi. Co ma więc zrobić? Poświęcić się opiece nad ojcem i tym samym nie mieć możliwości prowadzenia swojej pracy zawodowej, czy też odmówić tej opiece, czy zatrudnić kogoś innego do opieki i iść swoją drogą zawodową. Ona nie może iść tak, jakby chciała, ponieważ ojciec jest jej kulą u nogi. I jak to w każdym programie bywa, również w tym, nasilenie objawów narządowych, czy to będzie zaledwie pajączek, czy cienkie, małe, drobne żylaki, czy zakrzepica, czy bardzo poważne problemy z żyłami, zależy wyłącznie od tego, jak długo będziemy w aktywności biologicznego konfliktu i jak intensywny będzie to konflikt. Pamiętajcie o tym, że natura zawsze chce, żebyśmy przeżyli. Natura zawsze nam pomaga i my możemy tej naturze pomóc, ale możemy to zrobić w zasadzie tylko w jeden sposób, dbając o to, żeby być najkrócej w aktywności biologicznego konfliktu. Czujemy, że nastąpiła aktywność konfliktu, mamy natłok myśli konfliktowych, jakaś sytuacja nas zajmuje, szukajmy sposobu na zakończenie tej sytuacji. Nasze zdrowie i nasze życie jest w naszych rękach. Natura chce, żebyś żył.